Gdy pierwszy raz zobaczyłem grę Dead by Daylight na komputerze u mojego współlokatora, to pomyślałem sobie, nieźle powalona gra, totalnie nie moje klimaty. Co się stało, że dziś na Steam mam siedemset godzin w tę grę? W dzisiejszym materiale chcę pokazać, co oferuje ta gra i jakich emocji dostarcza, gdy jesteś oswojony już z nią na tyle, że nie podskakujesz na krześle, a domownicy przestają zwracać ci uwagę na twoje impulsywne i niespodziewane głośne wrzaski. Z tej strony Marszyn i zapraszam Cię do czwartego już materiału na moim kanale. Zanim zacznę, chcę życzyć Ci miłego oglądania i jeśli nie znasz jeszcze tej gry, to posłuchaj uważnie, bo wygląda i zaczyna się jak mocny horror, a potrafi zamienić się w niezłą komedię. A mowa o Dead by Daylight. Gra oferuje dwa, a właściwie to trzy typy rozgrywki. Pierwszym typem rozgrywki jest wcielenie się w jednego z zabójców oraz polowanie na czteroosobową grupkę, która za wszelką cenę chce wydostać się z mapy i ujść z życiem. Twoim zadaniem jest znaleźć ocalałych, zapolować na nich oraz przy pomocy swoich pasywnych umiejętności, które dla każdego zabójcy są indywidualne, najzwyczajniej w świecie im w tym przeszkodzić. Z kolei w drugim typie rozgrywki, w której wcielasz się z pozoru bezbronnego uciekiniera, każdy z ocalałych ma do dyspozycji cztery umiejętności, z reguły pasywne, no z kilkoma wyjątkami. Umiejętności te również są indywidualne dla każdego ocalałego. Jednak po osiągnięciu odpowiedniego poziomu możesz rozwinąć je u każdego innego bohatera, który oryginalnie ich nie posiada. Takie rozwiązanie pozwala nam na wybranie swojego ulubieńca oraz dostosowanie do niego odpowiednich umiejętności, które mają pomóc Tobie oraz Twoim sojusznikom przechytrzyć zabójcę, uciec z mapy i zakończyć mecz z jak największą liczbą punktów. Tak, punktów. Do tego za chwilę wrócę. Wątek ten dotyczy zarówno ocalałych, jak i zabójców. Na trzecim trybie rozgrywki nie będę skupiał zbyt wiele uwagi. Jest to tryb niestandardowy, w którym możemy zagrać z czterema znajomymi, możemy również zagrać zabójcą na cztery komputery, żeby sobie poćwiczyć. Jest to opcja, w której możemy także spróbować różnych kombinacji umiejętności pasywnych, albo na przykład zagrać nowym zabójcą, którego nie znamy, by nie ośmieszać się w grze standardowej. A uwierzcie mi, w tej grze ocalali potrafią być tak dobrze zorganizowani, że przestajesz czuć się jak łowca, a zaczynasz wchodzić w buty tego nieudacznika, którego nikt nie chce do drużyny na W F-ie, tego gościa, na którego widok przychodzi ci dziesięć żartów na sekundę, a koleżanki z klasy jedyne co widzą w tobie atrakcyjnego, to twoją odrobioną pracę domową z przyrki.
Jeśli jesteśmy już przy generatorach, czyli silnikach, które są porozstawiane losowo na mapie w różnych konfiguracjach, to warto wspomnieć o testach umiejętności. Testy te dotyczą zarówno generatorów, jak i wszystkich innych akcji w grze. Jest to małe wyzwanie zręcznościowe, które wystawia Twoją czujność i refleks na próbę. Podczas naprawiania silnika lub opatrywania innego ocalałego co chwilę wyskakują testy umiejętności. Podczas tego testu w odpowiednim momencie musisz wcisnąć domyślną spację, by wykonać prawidłowo test. Jeśli nie trafisz w wymagany punkt, to wywołasz głośny krzyk albo wybuch generatora, a uwierz mi, jest duża szansa, że zabójca to usłyszy, a wtedy biada ci i tym, którzy znajdują się aktualnie blisko ciebie. Każdy ocalały ma domyślnie możliwość na przyjęcie dwóch ciosów od zabójcy. Pierwsze uderzenie mocno cię zrani, generując w momencie uderzenia chwilową prędkość biegu. Na nic ci jednak te chwilowe przyspieszenie, gdy zostawiasz za sobą ślady krwi oraz głośne jęki bólu, które dla zabójcy są mapą do twojej lokalizacji. Drugi cios powali cię na ziemię i umożliwi łowcy podniesienie cię za habety i doprowadzenie na hak. Podczas tej niemiłej podróży na rękach zabójcy masz możliwość wyszarpania się, jednak to chwilę trwa i zorientowany napastnik zazwyczaj szybko cię powiesi. Tu kończy się twoje pierwsze życie. Masz ich trzy, a to znaczy, że możesz dać się złapać dwa razy. Trzeci będzie twoim ostatnim. Oczywiście pod warunkiem, że twoi sojusznicy nie pozwolą ci wisieć wystarczająco długo, a uwierz mi, różnie z tym bywa. Każda twoja chwila spędzona na haku kradnie ci szansę na przeżycie, a to znaczy, że jeśli twoi sprzymierzeńcy nie zareagują wystarczająco szybko, to może być to twój pierwszy i ostatni hak w danym meczu. Bądź ostrożny. Ale co gdy zostaniesz na mapie sam na sam z zabójcą, bo po twoich kompanach została już tylko mokra plama? Tu przychodzi z pomocą alternatywna droga ucieczki, jaką jest właz w ziemi. Jednak nie ciesz się za szybko. Właz ten otwiera się gdzieś w losowym miejscu na mapie i zabójca z pewnością już go szuka, by pozbawić cię twojej najprostszej szansy na ucieczkę. Nasłuchuj charakterystycznego dźwięku, a on pomoże ci znaleźć właz. Bądź szybki i sprytny, albo dołączysz do swoich towarzyszy. Teraz powiem trochę o emocjach na samym początku. Zostajesz rzucony na losowo wygenerowaną mapę. Nie wiesz, gdzie są twoi sojusznicy, nie masz żadnej mapy i widzisz tylko całkowicie nieznane ci otoczenie, które nie wygląda przyjaźnie. W tle słyszysz odgłosy ptaków oraz momentami budującą napięcie muzykę grozy, której intensywność oraz głośność zwiastuje jedno. Zabójca jest gdzieś blisko.
Towarzyszy ci spore napięcie i dreszczyk emocji, a to nie ułatwia ci zadania, a wręcz przeciwnie. Panicznie się rozglądasz, ruszasz się jak mucha w smole, uważając na każdy krok, by nie być zbyt głośnym, ponieważ bieg i szybkie akcje, które wykonujesz, mogą zwabić zabójcę. No właśnie. Dźwięki w tej grze to najlepszy kompas. W Dead by Daylight każdy dźwięk ma ogromne znaczenie. Nie da się grać w Dead by Daylight z muzyczką w tle na wyciszonym w menu głosie. Musisz nasłuchiwać, skradać się i być czujnym. Tak. Tak będą wyglądały twoje pierwsze mecze, gdy nie wiesz nic, a wyświetlająca się nazwa zabójcy, która wystąpi w twoim meczu na ekranie ładowania, nic ci nie mówi. No ale zarys gry jest teoretycznie prosty. Pojawiasz się na mapie wraz z sojusznikami. Waszym zadaniem jest naprawić pięć generatorów, które umożliwią wam otwarcie bram wyjściowych i przy tym nie dać się złapać, oczywiście. Brzmi łatwo, no ale nie do końca tak jest. Położenie generatorów zna tylko zabójca, który je patroluje w poszukiwaniu ocalałych, czyli ciebie. Ty natomiast, jako uciekinier, musisz odnaleźć je na mapie, tylko uważaj, żeby podczas szukania generatorów nie zgubić po drodze samego siebie. Emblematy i punkty krwi. Emblematy to pewnego rodzaju medale, które mają cztery poziomy. Brąz, srebro, złoto, opium, potocznie mówiąc malina. Emblematy dla ocalałego pokazują po zakończeniu rozgrywki, w czym byłeś świetny, a w czym nieco gorszy. Dajmy przykład. Są cztery rodzaje emblematów i każdy z nich odpowiada za inne funkcje wykonywane przez ciebie podczas rozgrywki. Dla przykładu, altruizm, czyli jeden z emblematów. Ilu ocaliłeś rannych przed śmiercią z rąk zabójcy? Ilu uleczyłeś i ile razy ogólnie pomogłeś innemu ocalałemu? Jak sama nazwa wskazuje, wszystkie altruistyczne rzeczy, które wykonywałeś podczas rozgrywki, są nagradzane punktami. Im więcej ich zdobędziesz, tym stosunkowo wyższy kolor brąz, srebro, złoto, malina. Jeśli masz cztery maliny, to możesz już spokojnie starać się o rolę do następnej części piły. To samo dotyczy zabójców. Oni również posiadają swoje emblematy, które charakteryzują się tym samym wachlarzem kolorystycznym, jednak są nagradzani za zupełnie inne rzeczy. Za polowanie, za wieszanie ocalałych na haki, za znajdowanie ocalałych, za pościgi oraz za dobre wykorzystanie umiejętności indywidualnych. Na przykład, jeśli grasz traperem, którego charakteryzuje zastawianie pułapek na ziemi i robisz to na tyle mądrze, że ocalali wpadają w nie jak ćmy w światło, to zostaniesz za to nagrodzony.
O emblematach można powiedzieć znacznie więcej, jednak to temat na osobny materiał. Punkty krwi to waluta, którą zdobywasz po każdym meczu. Im więcej zdobędziesz podczas rozgrywki hashtag emblematy, to więcej tych punktów dostajesz. Za nie możesz zwiększać poziom swojego ocalałego lub zabójcy, w zależności kim grasz. Na drzewku krwi pojawiają się różne gadżety, które można wykorzystywać, by pomóc sobie w rozgrywce. Dla przykładu, taki ocalały może wyposażyć się w latarkę, dzięki której będzie mógł spróbować oślepić zabójcę. W apteczkę, dzięki której uleczy szybciej siebie lub innego ocalałego, czy skrzynkę z narzędziami, dzięki której może szybciej naprawić generator lub sabotować hak. Brak systemu pay to win, czyli angażowania dodatkowej gotówki, by zyskać przewagę nad innymi. Tego w Dead by Daylight nie ma i prawdopodobnie, na szczęście, nigdy nie będzie. To wielki plus. Oczywiście sklepik jest, jednak są w nim tylko i wyłącznie elementy kosmetyczne, ewentualne przepustki sezonowe, które nagradzają Cię dodatkowymi skinami do postaci i takimi wszelakimi innymi kosmetycznymi bajerami, które nie wpływają w żaden sposób na Twoją rozgrywkę. Dlaczego ten tytuł cieszy się coraz większą popularnością oraz gości w bibliotekach na Steam wielu graczy? To świetna zabawa w berka, zwłaszcza z przyjaciółmi. Rozgrywka jest w formie piętnasto-dwudziestominutowego meczu, co również jest wygodnym rozwiązaniem. Nie musisz ślęczeć nad grą całymi dniami, żeby, broń Boże, nic ci nie uciekło. Gra jest również stosunkowo prosta, jeśli chodzi o same sterowanie oraz poruszanie się. Dlatego przyciąga wielu ludzi, którzy nie są na co dzień mocno związani z grami. Mało tego, gra dostarcza sto procent zabawy już na samym początku. Co to znaczy? Nie musisz mieć niesamowitego sprzętu, wysokiego levelu i znać gry jak własną kieszeń, by wyciągać z niej więcej soków i z większą przyjemnością się bawić. W momencie, gdy zaczynasz rozgrywkę, masz już tak naprawdę wszystko, by mieć z gry fun. Dead by Daylight również dostarcza rozgrywkę innego rodzaju. Wymaga skupienia, skradania, czujności, współpracy oraz sprytu. To niecodzienny serwis w dzisiejszych grach, jest również prosta do zrozumienia, a z grupką przyjaciół można naprawdę świetnie się bawić. Były emocje na samym początku rozgrywki i są emocje po stu godzinach grania. No tak, przychodzi taki czas w tej grze, kiedy niewiele może cię zaskoczyć. Znasz mniej więcej mechaniki wszystkich zabójców, jesteś oswojony z mapami, poruszasz się pewniej, a każde przechytrzenie zabójcy, im bardziej perfidne, tym więcej śmiechu dostarcza. Od biegania w kółko dookoła różnych tekstur z upartym zabójcą, który po kilku paletach, które zrzuciłeś mu na głowę, po kilku oślepieniach przez latarkę i po kilku kucnięciach przed jego twarzą, nienawidzi cię jak psa.
I biegając z nim w kółko dosłownie czujesz, że cel jego gry właśnie się zmienił i jedyną satysfakcję, jaką odczuje, to gdy powiesi cię na hak i przykampi całą grę, byś tylko nie uciekł, bo napsułeś mu nerwów jak mało kto. Jest to zabawny element, który można spotkać w wielu meczach. Gra po wielu godzinach i oswojeniu się z rozgrywką już nie zaskakuje i nie straszy, a idzie w zupełnie inną stronę. Bawi do łez i dostarcza dużo komediowego kontentu, który dla wyjadaczy gry jest mocnym silnikiem napędowym, by bawić się w tej grze dalej. Jednak ku zaskoczeniu i w małej sprzeczności z tym, co powiedziałem przed chwilą, muszę przyznać, że zdarzają mi się nawet dziś mecze, w których zza filaru niespodziewanie wyskoczy mi zabójca. Podstępnie zajdzie mnie od tyłu, gdy naprawiam generator. Lub gdy siedzi już na plecach podczas pościgu, a metr ode mnie znajduje się paleta, którą może uda mi się zrzucić, zanim mnie dopadnie. To są takie elementy, które niezależnie od rozegranych godzin potrafią na chwilę przyspieszyć puls. Gra ciągle się rozwija. Twórcy dbają o rozwój gry i systematycznie dodają nowych zabójców oraz uciekinierów z kolejnymi ciekawymi umiejętnościami, a czasem nawet dodadzą nową mapę. Tutaj puszczam małe oczko do twórców. Map mogłoby być więcej. Ciekawym smaczkiem w Dead by Daylight jest również to, że wielu zabójców to zabójcy albo inspirowani kultowymi horrorami, albo żywcem z nich wyciągnięci. Tacy jak dobrze wszystkim znany Freddy Krueger czy Michael Myers z klasyku horroru Halloween. Eventy w grze to też częste wydarzenie, które zawsze wnoszą coś nowego. Czy to w postaci grafiki, czy nowych wyzwań w tomie. Wyzwania w tomie to zazwyczaj i tak to, co robisz po prostu w grze grając. Czyli naprawiasz generatory, leczysz ocalałych, uciekasz, przeszkadzasz zabójcy, uciekasz z mapy, sabotujesz haki, wszystkie wszelakie aktywności, które robisz, są też wyzwaniami w tomie. Mogłoby to być lepiej zorganizowane, szczerze mówiąc. I mam takie wrażenie, gdy gram, że po prostu muszę to kliknąć, a i tak to robię. Jakby ten tom nie wymagał ode mnie jakiejś, nie wiem, akcji, której nie wykonuję, albo czegoś poza jakby całą grą i całym jej zarysem. Tylko po prostu kliknij, bo dostaniesz punkty, jak klikniesz. Ale graj, bo nawet nie musisz tego czytać, co tam jest napisane, bo to zadanie samo się zrobi po prostu. Na samym końcu chcę dedykować ten materiał i całą jego treść ludziom, którzy mają setki godzin w Dead by Daylight, ale też tym graczom, którzy jeszcze się zastanawiają, czy horror to jest coś dla nich. Jeśli nie horror, to może komedia będzie coś dla ciebie. Posłuchaj, z tej gry, z horroru można zrobić komedię i już mam kilka fajnych pomysłów na kolejny materiał. Dead by Daylight to gra, którą warto sprawdzić, którą polecam i przy której lubię spędzać wieczory z moją partnerką, uciekając przed jakimś zabójcą lub wchodzić w jego rolę. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Jeśli Ci się podobał, to standardowo zostaw lajka, zostaw suba, napisz jakiś komentarz.